Witam serdecznie. Chciałbym zaprosić Państwa na kolejny webinar dwudziestego drugiego kwietnia, jak zwykle wenusiański piątek, tradycyjnie w godzinach osiemnasta dwudziesta pierwsza. Webinar pod tytułem Święta Ladacznica – Moc uświęconej energii seksualnej. Sam tytuł wydaje się nieco kontrowersyjny, może trochę prowokujący, dlatego że w tytule jest ladacznica. Samo właśnie znaczenie czy odbiór wydaje się pejoratywny, negatywny i już w tym tkwi pewien sekret tego, jak próbowano zmanipulować czymś, co życiodajne, piękne, wzniosłe, transformujące. Jak próbowano zmanipulować pewien sekret energii życia, który bardzo mocno powiązany jest z energią seksualną. Otóż jeśli komukolwiek powiecie, hmm, czy nie daj bogini, do kogokolwiek, do jakiejś kobiety, dzisiaj wypowiedzielibyście słowo ladacznica, obraza pewna. A okazuje się, że jest to bardzo piękne, bardzo wzniosłe słowo. Za chwilę krótko do tego powrócę. Po prostu oznacza ono czcicielkę Lady lub Łady. Tą, która poznała sekret Łady, czy stała się Ładą. Wiele, wiele miejsc w Polsce, które później przejmuje chrześcijaństwo, na przykład Jasna Góra, są potężnym sanktuarium bogini Łady. Pamiętajcie też, panie czy państwo, że nie chodzi o jakąś zewnętrzną boginię, tylko chodzi o kobiety, które stały się Ładą. Łada to uświęcona kapłanka ziemi, ta, która poznała tajemnicę życia poprzez dogłębne odczucie, czym jest energia seksualna. Ma moc dawania życia, podtrzymywania życia, transformacji i pokonania śmierci. Podobne słowa w wielu, wielu językach spotkał podobny los. Słynna hierodule, używana w Nowym Testamencie. Po grecku czy aramejsku wystarczy zmienić jeden akcent, jedną literę, żeby też wyszło słowo bardzo pejoratywne dziwka. Tymczasem hierodule jest to uświęcona kapłanka, święta kapłanka. Te kobiety, które nazywały się hierodule, ladacznice, te kobiety, które poznały pewien sekret, zawsze było to związane z tajemnicą energii seksualnej. Zauważcie Państwo, że dzisiaj zbezczeszczenie tego sekretu, a więc zabranie nam tajemnicy życia i pokonania śmierci, jest związane z pewną biegunowością. Albo zamknąć energię seksualną, uznać ją za nieczystą, grzeszną i tak dalej, albo drugi biegun, w taki sposób przedstawić ją, że zostanie ona poprzez Tak zwaną hmm, nadużycia seksualne jeszcze bardziej zbezczeszczona. Zapraszam, no cóż, czy teraz można użyć tego słowa? Wszystkie ladacznice, a więc te kobiety, które naprawdę są święte w swojej świętej przestrzeni i nie ma to nic wspólnego z religią, zapraszam do tego, abyście przypomniały sobie wielki, wielki sekret, sekret życia, który w dzisiejszych czasach, kiedy zło pragnie po swojemu osiągnąć pewne żniwa śmierci, czy sieje coś, co w przyszłości ma im niby przynieść z ich punktu widzenia pewne żniwa, my odpowiadamy tym, o czym kiedyś mówiłem. My mamy zebrać wbrew temu, co dzieje się teraz na świecie, przepiękny, potężny plon bogini. A jak to można zrobić? Odkrywając sekret życia, który bardzo, bardzo mocno powiązany jest z uświęconą energią seksualną. A więc wszystkie te kobiety, również tych mężczyzn, którzy chcą sobie przypomnieć, jeśli chcemy sobie przypomnieć, aby móc wcielić, ciekawe słowo, wcielić, czyli pokazać poprzez ciało nasze jako świątynię potężną moc energii, która nie tylko przywraca życie, ale transformuje wszelkie zło i cierpienie. Zapraszam na ten webinar dwudziestego drugiego kwietnia o osiemnastej. Święta Ladacznica. Moc uświęconej energii seksualnej. Dzięki.